Tak się boicie o tych młodych ludzi, o te młode dziewczyny w Polsce. To ja państwu powiem. Tabletkę dzień po, nie, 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 bo nie daj Boże, brzuch zaboli, a może mdłości będą. Ale lać kobiety pałami i psikać gazem, to już tak. To już wtedy, to już wtedy bardzo fajnie jest z kobietami postępować. Tu objawy uboczne, mdłości, ale pała, policjant, gaz, to jak najbardziej. PiS to lubi. Tak, to wtedy jest okej. Ale pozwolić kobiecie, dziewczynie przyjąć, przestańcie ryczeć. Pozwolić kobiecie korzystać z jej praw, to już nie. Przytoczę wam najgorsze słowa, jakie słyszałem w polskiej debacie publicznej. Ciszej. E, powiedział je minister zdrowia pisowski Radziwiłł. Znaczy, możecie tam wrzeszczeć, tego i tak w telewizji nie słychać. E, powiedział, powiedział Radziwiłł słowa, które są haniebne, które nigdy nie powinny paść.
Bardzo proszę posłów o ciszę.
A powiedział to wasz minister zdrowia wtedy, Radziwiłł, w siedemnastym roku, kiedy biegaliście po Sejmie pół roku, żeby tę tabletkę z powrotem wrzucić na receptę, żeby się kobietom żyło gorzej, ciężej. Radziwiłł powiedział takie słowa. Jako lekarz nie przepisałbym pacjentce pigułki dzień po, nawet gdyby była zgwałcona. I to jest sedno, to jest wasz sznyt waszego rozumowania, nawet gdyby była zgwałcona.
Wśród sporej liczby środków antykoncepcyjnych jeden dostępny był do recep- bez recepty, pozostałe były zawsze na receptę. I to mało tego, no, w związku z tym, że, nie, że był dostępny bez recepty, to był dostępny również dla dzieci. I to jest sytuacja, która od tej strony patrząc jest zupełnie nie do zaakceptowania. Jest